Witam Państwa bardzo serdecznie. Zaprezentujemy dziś najnowszy spot Platformy Obywatelskiej. Państwo pamiętacie, w kampanii wyborczej Prawo i Sprawiedliwość bardzo dużo mówiło o dobrej zmianie. Teraz okazuje się, że ta dobra zmiana to język, którego używa Prawo i Sprawiedliwość, to nocne najścia na instytucje państwowe, to również nocne nominacje, nocne przyjmowanie ślubowań przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Byliśmy wykształciuchami już, byliśmy współpracownikami ZOMO, mamy już gen zdrady, nazwano nas komunistami, złodziejami. Ostatnio okazało się, że jesteśmy współpracownikami Gestapo. Na taki język w polityce nie zgadzamy się i żądamy od Prawa i Sprawiedliwości, od liderów Prawa i Sprawiedliwości przeprosin. Chcemy również pokazać, przypomnieć Polakom, jak przez ostatnie kilkanaście dni, jakiego języku używali liderzy, używał lider Prawa i Sprawiedliwości, największej dziś w partii w Polsce, człowiek, od którego dziś w naszym kraju najwięcej zależy. Proszę o materiał.
Nie byłem jeszcze dotąd Hitlerem.
To nie są ludzie, którzy mają sprawne głowy.
Dlatego, że nie popierają pańskiej partii.
Cała Polska z was się śmieje. Komuniści i złodzieje! Tak.
To są miliony Polaków, których pan wczoraj obraził.
Aferzyści, gangsterzy.
Obraził pięćdziesiąt tysięcy obywateli demonstrujących w ostatnią sobotę.
Tego najgorszego sortu Polaków.
Niech pan przeprosi tych Polaków, których nazwał pan gorszym sortem.
To jest dyktatura. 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 Dyktatura.
Nie byłem jeszcze dotąd Hitlerem.
To nie są ludzie, którzy mają sprawne głowy.
Dlatego, że nie popierają pańskiej partii.
Cała Polska z was się śmieje. Komuniści i złodzieje! Tak.
To są miliony Polaków, których pan wczoraj obraził.
Aferzyści, gangsterzy.
Obraził pięćdziesiąt tysięcy obywateli demonstrujących w ostatnią sobotę.
Tego najgorszego sortu Polaków.
Niech pan przeprosi tych Polaków, których nazwał pan gorszym sortem.
To jest dyktatura. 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 Dyktatura.
Tak jak powiedziałem, nie zgadzamy się na taki język w polityce. Żądamy przeprosin. Będziemy każdego dnia przypominać Polakom o tym, jakim językiem i jakim posługuje się lider największej partii w Polsce, jakimi posługuje się metodami w walce politycznej. I od dzisiaj rozpoczynamy emisję tego spotu w sieci, w internecie. Spot będzie w ciągu najbliższych kilku minut już dostępny. Dziękuję bardzo.